Jakie elementy powinna zawierać ta oferta, żeby była atrakcyjna dla franczyzobiorców na rynku bardzo konkurencyjnym, mam wrażenie, już dzisiaj w Polsce?
Mhm. E, uważam, że właśnie bardzo dobrze poruszyli ten temat, bo ona właśnie powinna być czytelna w stosunku do ofert konkurencyjnych, tak? Bo możesz przygotować e, bardzo dobrą ofertę nawet w kontekście i treści, i zawartości i przede wszystkim wizualnie, natomiast jeżeli potencjalny franczyzobiorca nie będzie potrafił jej porównać z ofertą konkurencji, to to będzie pierwsza oferta, którą on odrzuci. Przede wszystkim transparentnie przedstawiamy zakres obowiązków, transparentnie przedstawiamy ten próg wejścia, czyli tę inwestycję wstępną i to, co ja uważam, że też warto przedstawić, no to też oczekiwania w stosunku do tej persony franczyzobiorcy, czyli to jest ten taki slajd, czy ten kawałek oferty, w którym piszemy, jeśli jesteś tym, tym, tym i tym, to czekamy właśnie na ciebie, tak? I tutaj odnosimy się zarówno do kompetencji, umiejętności miękkich, ale też do tego, jaki rodzaj biznesu reprezentujemy, żeby też rzeczywiście umożliwić franczyzobiorcy takie samodzielne odsianie siebie z, z danej, z danej branży.